Oto Grzegorz, ma dwadzieścia jeden lat, jest studentem drugiego roku ekonomii na jednej z krakowskich uczelni. Mieszka na stacji wraz z kolegami ze studiów. Jego zainteresowania to imprezy, dziewczyny, muzyka, kitesurfing i dziewczyny. Na jego przykładzie wyjaśnimy Państwu teorię wyborów konsumenta.
Santa sing gospel in a Sunday best, but it won't be long before they have him under arrest. He's got a little something to get off his chest, you know. A change is almost here. She always wondered what was underneath the mask, but what she found out made her wish she never asked. She's got a, a broken gate, she's running out of gas on a highway.
Grzegorz w swoim studenckim życiu każdego dnia napotyka na serię dylematów. Oto jeden z nich.
You open up the door to find that your lover's gone.
Oto kolejny.
She took a running down to New Orleans, left you all alone. Hey,
I następny.
a man can't hide his love away, at least not for long before it starts to fray. It's nothing he holds too dear anyway, it's just a shell to crawl into. You open up the door to find that your lover's gone.
Jak możemy zauważyć, wybór jest dość oczywisty. Konto w banku Millenium jest bezkonkurencyjne.
She took a running down to New Orleans, left you all alone.
Bezpłatne prowadzenie konta, bezpłatne przelewy do wszystkich, zbliżeniowa karta Maestro zwracająca jeden procent wartości wszystkich transakcji.
Hey, it's not as bad as it seems. She may have broke your heart, but she left all your dreams.
Millenium. Wybór jest prosty.